Moi drodzy, nowy sezon w Pokémon Go nadchodzi. Sezon Max Out, a wraz z nim premiera Pokémonów Dynamax w Pokémon Go. Tak, dobrze słyszycie. Więcej szczegółów poznacie w tym filmie bez zbędnego zwlekania. Zapraszam do oglądania. Ale, ale być może jeszcze o tym nie wiesz, że w tę sobotę, trzydziestego pierwszego sierpnia od godziny szesnastej robię breaka. Czy otworzymy tego boxa X Y Evolutions? To zależy, czy zbierze się trzydzieści sześć osób chętnych na boostery, przynajmniej jednego boostera z tego boxa, ale otwieram też ponad czterdzieści innych rodzajów boosterów. Na pewno będzie z czego wybierać i wiem, że do siedemnastej w ten dzień jest Community Day na Poplio, ale nie martwcie się, ten livestream będzie trwał dosyć długo, bo tak co najmniej do dwudziestej, dwudziestej pierwszej i ta pierwsza godzinka to taka bardziej rozgrzewka, także na spokojnie można włączyć się do streama o siedemnastej, jak skończy się Community Day na Poplio. A i oczywiście w opisie macie linka zarówno tego livestreama, można tam dać dzwoneczek, żeby już dostać powiadomienie, jak on będzie się odbywał, i też macie linka do kupowania boosterów. Już teraz można sobie coś kupić na przykład do otworzenia przeze mnie na tym breaku. A tymczasem, czym jest sezon Max Out w Pokémon Go? Zaczyna się on trzeciego września od godziny dziesiątej rano i potrwa aż do trzeciego grudnia, również do godziny dziesiątej. W tym sezonie mamy trzy wielkie hasła: Go Out, Go Big, Go Wild. To Go Big brzmi jak odniesienie do Dynamaxa, czyż nie? Możesz spotkać się po raz pierwszy z Pokémonami odkrytymi w regionie Galar. Region Galar to oczywiście ósma generacja gier Pokémon, czyli dokładnie ta generacja, w której po raz pierwszy pojawiły się Dynamaxy i Gigantamaxy. Pokémony po raz pierwszy odkryte w grach Pokémon Sword i Shield pojawią się w Pokémon Go na przestrzeni całego sezonu. I uwaga, wraz z tym sezonem pojawia się w Pokémon Go pierwszy od dłuższego czasu nowy regionalny Pokémon. Będzie to Stonjourner, Pokémon regionalny dla Zjednoczonego Królestwa. Mamy blisko. Być może duża część z nas ma rodzinę na przykład w Anglii, w Szkocji, w Irlandii Północnej. Fajna okazja, żeby tam wpaść i złapać nowego regionalnego Pokémona. Będzie specjalny research o nazwie Max Out, podczas którego wybierzemy swojego pierwszego Pokémona partnera z regionu Galar. Od jakiegoś czasu Pokémon Company używa określenia Pokémon Partner zamiast Starter. Chodzi oczywiście o jednego ze starterów, a są to oczywiście Grookey, Scorbunny oraz Sobble. I mieliśmy już podobny specjalny research w ubiegłych sezonach, gdzie z danej nowej generacji, która wchodziła do gry, po prostu wybieraliśmy sobie jednego z trzech Pokémonów starterów. To nic nie znaczy, tak naprawdę potem i tak możemy złapać wszystkie pozostałe bez problemu, tylko z tym konkretnym, którego wybierzemy, mamy na przykład więcej spotkań w tym specjalnym researchu. Chociaż tutaj ma to wpływ na coś, bo w zależności którego wybierzemy, no to nasze tło książeczki na pocztówki zmieni się. Oprócz tego w tym sezonie Go Big, czyli oczywiście Debiut Dynamaxów. Według zgłoszeń te Pokémony będą pojawiać się w nowych miejscach na mapie. Power Spotach, czyli miejscach mocy, tak to nazwijmy. Zbierz się ze swoimi przyjaciółmi, żeby rzucić wyzwanie nowym Max Walkom, by złapać te potężne Pokémony i odblokować moc Max Cząsteczek. Wraz z wrześniem trenerzy z całego świata zaczną odkrywać Power Spoty na mapie. Po jakimś czasie zaczną na nich pojawiać się Dynamax Pokémony, którym będzie można rzucić wyzwanie. Ale, ale, zanim jeszcze Dynamax Pokémony zaczną pojawiać się w tych miejscach, ty możesz już do nich podejść, zeksplorować i zebrać Max cząsteczki. Czyli to będą nowe obiekty na mapie, nie pokestopy, nie gymy, coś osobnego od tych rzeczy. Podchodząc tam, rozumiem, że będziesz mógł tym jakby zakręcić, czy w jakiś sposób kliknąć, żeby zebrać sobie ten max cząsteczki, które później będą nam bardzo potrzebne, kiedy już w tych miejscach zaczną pojawiać się Dynamax Pokémony. Jeśli chodzi o tę część sezonu o nazwie Go Wild, to niestety dzisiaj jeszcze nie mam dla was żadnej informacji, co to miałoby oznaczać. Podczas tego sezonu następujące Pokémony spotkamy w Research Breakthrough. Galariański Weezing, Galariański mister Mime, Excadrill, Scraggy, Furfrou albo Jangmo. Na dziko pojawią się takie Pokémony jak w miastach Gengar, Skitty, Beldum, Scraggy, Trubbish, Furfrou, Lechonk i więcej. W lasach Exeggutor, Chansey, Pinsir, Hoppip, Shroomish, Emolga, Grubbin i inne. W regionach górskich Onix, Sudowoodo, Sableye, Aggron, Boldore, Stunfisk, Golett i inne. Na plażach i nad wodą Kingler, Staryu, Lapras, Remoraid, Ducklett, Crabrawler, Sandygast i więcej. A ekskluzywne Pokémony dla północnej półkuli, to ta nasza, jak ktoś spał na geografii, to Chikorita, Cyndaquil, Totodile, Pineco, Hisuiański Qwilfish, Larvitar, Deerling, forma jesieni i więcej. Na południowej półkuli Hisuiański Voltorb, Feebas, Snivy, Tepig, Oshawott, Deerling, forma wiosny, Deino i więcej. W tym sezonie następujące Pokémony spotkamy w jajkach. Jajka dwukilometrowe Cleffa, Igglybuff, Tyrogue, Wynaut, Larvesta i inne. Jajka pięciokilometrowe Larvesta, Komala, Grookey, Scorbunny, Sobble i inne, czyli startery z ósmej generacji będą w jajkach piątkach. Ma to sens? W jajkach siedmiokilometrowych Galariański Meowth, Slowpoke, Farfetch'd, Zigzagoon, Yamask i inne. W jajkach dziesięciokilometrowych Druddigon, Larvesta, Dreepy, Charcadet, Frigibax i więcej. A w specjalnych jajkach z Adventure Sync to są te, które otrzymujemy na koniec tygodnia, w poniedziałek, po przejściu odpowiedniej ilości kilometrów w tym tygodniu. W specjalnych piątkach Chingling, Riolu, Tyrant, Amaura, Phantump i inne. W specjalnych dziesiątkach Dratini, Rockruff, Drampa, Jangmo, Frigibax i więcej. Specjalne nagrody za przejście ścieżek w tym sezonie. Wyjątkowe jajka siedmiokilometrowe, z których możemy dropnąć hisuiańskiego Growlithe'a lub Sneasela, Basculina w formie białych pasków, Dino Panchama i inne. I przez cały ten sezon mamy następujące bonusy. Zwiększone punkty expa za seven Day Streaka, zarówno jeśli chodzi o łapanie Pokemona, jak i kręcenie Pokestopami. Zwiększony exp za wbicie wyższego poziomu przyjaźni. To jest bardzo ważne i to jest, powiedziałbym, bonus, który naprawdę warto wykorzystać na maksa w tym sezonie. Jeden dodatkowy candy za tradowanie się Pokemonem i gwarantowany jeden X L Candy za tradowanie się dla graczy oczywiście z poziomem trzydziestym pierwszym lub wyższym, no bo gracze z niższym levelem Nie mają dostępu jeszcze do Candy X L. Teraz zerknijmy na tę piękną infografikę od Galixa, która mówi nam o pierwszym evencie tego sezonu, Go All Out. Od trzeciego września, godzina dziesiąta do dziesiątego września, też godzina dziesiąta, debiuty następujących Pokémonów. No oczywiście startery z ósmej generacji Region Galar, czyli Grookey, Thwackey, Rillaboom, Scorbunny, Raboot, Cinderace, Sobble, Drizzile, Inteleon, a także bardzo ciekawy Pokémon z ósmej generacji, cała jego rodzina ewolucyjna, Dreepy, Drakloak i Dragapult. Nowe shiny Pokémony, a mianowicie Skwovet i Wooloo. Nowe regionalne Pokémon, o tym już wspomniałem, Stonjourner, tylko w Zjednoczonym Królestwie Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Na dziko takie Pokémony jak Grookey, Scorbunny, Sobble, Skwovet, Wooloo i Dreepy. Oczywiście specjalne eventowe showcase'y na Pokestopach, dwa razy exp za łapanie Pokémonów i dwa razy exp za ewolucję Pokémonów. W Field Researchach możemy dropnąć następujące Pokémony: Grookey, Scorbunny, Sobble, Skwovet, Wooloo. Przez cały ten event w jajkach pięciokilometrowych możemy znaleźć takie Pokémony jak Grookey, Scorbunny, Sobble i więcej w dziesiątkach, Dreepy i inne w siódemkach, Galariański, Miau, Ponyta, Stunfisk, Slowbro, Yamask, Darumaka, Zigzagoon i Farfetch'd. Wszystkie regionalki z regionu Galar. Będzie Collection Challenge, który da nam Expa Stardust i spotkanie z Wooloo. Także tak, moi drodzy, z oficjalnych informacji wynika, że już w ciągu najbliższych paru dni na mapie powinny zacząć pojawiać się mniej więcej tak wyglądające miejsca mocy. Nie zdziwcie się, nie zastąpią raczej waszych pokestopów czy gymów, do których jesteście przyzwyczajeni. Raczej spopulują te point of interest, w których mogłoby się pojawić, ale było już za dużo obiektów w danej komórce S dwa, czyli jeśli gracie na przykład w Ingressa, inną grę na Nianticu, no to w miejscach, gdzie są właśnie portale. I będziemy mogli już sobie chodzić, zbierać cząsteczki mocy i czekać na ten wielki moment, kiedy Niantic zdecyduje się dropnąć ten duży update, dosłownie wielki, duży update z wielkimi Pokemonami Dynamax, które mogą na zawsze odmienić oblicze tej gry. Dajcie znać, co myślicie i czy jesteście podekscytowani. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie o moim breaku w tą sobotę. Trzymajcie się, na razie, do następnego. Cześć!